Jak widzicie, siedzę sobie przy spawnerze naszych wspaniałych mobów. Jest ze mną dzisiaj Szymek, jest ze mną Zio, jest ze mną czoklet.
Elo, elo!
I witamy was w odcinku z KOKSBLOKa, prawdopodobnie ostatnim.
Elo, elo!
Nie wiem, jak to będzie, moi drodzy, ale nadszedł czas, żeby najzwyczajniej w świecie pozbyć się tego, co dręczy nasz, nas od pierwszego odcinka, czyli po prostu smoka. A wy?
Yoshiego. E, no tak.
A, hada, no, no.
Tak.
A, super.
Ja też właśnie chciałem to zasugerować, ale...
Tak, tak, tak.
Super.
<laughs> Ej, ale słu- słuchajcie, bardzo ważna rzecz dla widzów.
Super jesteście panowie, super jesteście panowie, no.
Sprawdziłem pliki w ogóle mapy i wie, wiecie dobrze, że się z lapisem.
Musicie zostawić łapkę w górę, bo brakuje nam kodu, który by mógł rozwinąć troszkę dalej naszą serię.
Okazało... A, to dokładnie.
O, dokładnie tak.
Dokładnie, ale nie. Twórca mapy prawdopodobnie zapomniał o craftingu lapisu, dlatego że słuchajcie, jest advancement, który powoduje tworzenie tego, ale nie ma samego craftingu.
Tak. O.
I sprawdziłem to, słuchajcie, znajdują się otóż receptury węgla, diamentu, ziemi, złota, gravelu, żelaza i piasku, nie ma natomiast lapisu.
Aha.
Dlatego ja przy, na potrzeby odcinka tutaj sześćdziesiąt cztery przywołałem z konsoli, więc proszę bardzo, sześćdziesiąt cztery Yoshi dla ciebie.
O, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Mo I proszę nas nie gnoić za to. To wiecie, to był, to był przymus.
Tak, no jakby nie, nie dało się tego.
To był, to był My nie chcieliśmy, ale musieliśmy.
Myślałem, czy nie zrobić czegoś w craftingu, ale mówimy, łe, bez przesady, będziemy jeszcze zbierać realny crafting.
Ta, bez, ta, bez kitu.
<laughs>
Ogólnie chciałem powiedzieć jedną ważną, istotną bardzo rzecz. Właściwie to dwie rzeczy, albo właściwie to trzy. Po pierwsze, byście subskrybowali i lajkowali, chociaż to są dwie rzeczy, to założę, że jest to jedna. Ponadto e, chciałbym powiedzieć, moi drodzy, że wszystkie takie serie stricte gamingowe, jak na przykład Kwadratowa Masakra i tak dalej, przenoszę na drugi kanał, więc jeśli chcecie oglądać tego typu materiałów więcej u mnie, to najzwyczajniej w świecie macie tutaj w karcie na górze, e, nie dość, że playlistę, tutaj całego bloka, to jeszcze macie ten drugi kanał. A trzecia sprawa jest taka, y, że zapraszam na discord kropka g g slash Yoshi, bo teraz za siedzenie na voice czacie dostajecie siurcoiny, za które możecie kupić sobie paysafe cardy, konsolę P S trzy, cztery, przepraszam, i tak dalej. Dobra, pany, lecimy, musimy zrobić gear i rozpieprzyć wreszcie tego smoka.
Halo?
Ej, bo my mamy tego, my mamy sztabkę neterytu dwie.
Tak?
Dobra, zrobimy sobie z tego miecz, który będę, uwaga, miał ja. Co wy na to?
Nie, no co ty, stary, najsłabszemu dawać miecz? Ty, ty, ty.
Jak najsłabszemu? Halo! Co to ma znaczyć, przepraszam bardzo.
A wiesz, jak się używa sztabek neterytu?
Nie.
A to się używa jakoś?
Stary, ja cię kręcę, przecież to tak nie mu-, to musisz, stary, zrobić jeszcze w tym.
Co? To się nie da tak normalnie?
Tak.
Wała mi robicie jakiegoś, czekaj, jak ja tu miecz robię chyba zaraz, czekaj.
Mm-mm.
Ej, nie, lol, rzeczywiście.
Możesz diamentowy itemek ulepszyć sztabką.
No ty jesteś, bo ty jesteś debil minecraftowy, stary.
Ej, lol, bez kitu, oni mnie nie wali.
Czemu? No bo ty jesteś debil minecraftowy, stary, nie ma co się oszukiwać tutaj.
We, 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 we. Uspokój się, Szymek Minecraft.
Matko, nawet mi ciebie nie szkoda, że ty takich rzeczy nie potrafisz. Zio, możesz mu go uderzyć jakoś, bo on ostatnio gwiazdorze.
Zaraz, czekaj, tylko zenchantuję mój trident na Loyalty trzy, żeby mi wrócił, jak w niego strzelę.
Co, gwiazdorzy, jak ja... No ale co wy, co wy się tak mścicie dzisiaj nade mną? No ja nie
Ej, d- dajcie mi
No.
rozumiem, naprawdę.
troszeczkę lapisu.
E...
Yoshi gdzieś miał.
Wydajność pod wodą, ochrona... Jest w skrzynce, dajcie mi już spokój dzisiaj.
Okej, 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 okej.
Odwalcie, odwalcie się ode mnie, pan. Ochrona przed wybuchem, ciernie, odporność na ogień. Ej, dobra, robimy odporność na ogień, pany. Dlatego, że, słuchajcie, został nam jeden advancement do zrobienia.
Mm.
Mianowicie, siedź w lawie przez piętnaście sekund. Wydaje mi się, że możemy zrobić potężny przysiad na, na taką lawę bożą ogółem. Dobra, i tutaj jeszcze jakiś crafting sobie walniemy. Ochrona cztery. Dobra, robię to. W ogóle, bo widzowie będą się pytać, halo, skąd wy tridenty macie? Ja Wam już mówię, słuchajcie, generalnie w poprzednim odcinku u e, Szym Szymańskiego, frajera, tutaj w tej skrzynce były tridenty i uwaga, mieliśmy dostać cztery i dostaliśmy cztery, ale czoklet swój stracił generalnie.
Fuck.
E, bardzo...
Jak to ja straciłem? Ja nic nie, ja nic nie zrobiłem, że straciłem.
Wbił się w ziemię, o tutaj e, i chłopaki wykopali i spadł. E, więc no generalnie e, właśnie tak propos bycia prograczem tutaj chciałbym e, napomknąć, że no jednak dawanie miecza neterytowego czokletowi, to no ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zio w szczególności, bo to on się...
Ja sobie zrobię epicki łuk, w ogóle nie słucham się was, ja będę tutaj miał najlepszy łuk na świecie.
Bo on się przycze... Ta, normalnie.
Hejtujecie i tyle.
Tak, hejtujesz, bo zazdrościsz.
O.
Co za kraftowanie za moimi plecami?
Jakie kraftowanie?
Znaczy, enchantowanie teraz.
W sumie rozkmina, bo mam ostrość cztery teraz i chętnie bym sobie zenchantował to, a nie trójząb.
Halo, halo, pokaż ten miecz.
<laughs> Jaki miecz?
Widział, widziałem tu złodzieju!
Ale co?
Masz tutaj, o proszę.
A czemu złodzieju?
O nie, bo ukradł, ukradł. Uk ukradł sens mojego życia w tym momencie.
Jak ukradł?
Wzią, widziałem ten miecz. Widzia, widzia...
Czemu ja to tak zrobiłem?
O! I zaraz mi kamienny wywali. O nie! Dobra, myślałem, że tego. O, ile to wali? Czekaj.
Tylko jeden więcej.
Dziewięć... Dziewięć ataku tylko! Ale się zawiodłem! Dobra, zio, chcesz to weź sobie ten miecz. Ja go jednak nie chcę, ja wolę siekierę.
To co? Okej, spoko.
Dobra, panowie, słuchajcie, w takim razie mamy jeszcze ostatni advancement w ogóle do zrobienia. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę. Musimy...
Koks jabłko można wypić.
Stary, wypić to ja mogę potkę na odporność na ogień, stary.
A skąd ty ją masz?
No pamiętasz wtedy, co yy, przetradowaliśmy za złoto?
No ale ona, gdzie ją znalazłeś? Czy ty ją miałeś cały czas u siebie?
Chwila.
Przecież my ją szukaliśmy na całym odcinku czokle...
Przecież ma, mieliśmy, ma, mamy, mieliśmy jeszcze ten, mamy do lawy przecież wejść.
Uzio.
No tak, no tak, o to chodzi.
No tak. No ale...
Znalazłem ją w twoim ekwipunku, Szymek.
Co? Nieprawda! Ej, jaki oszust w ogóle?
W takim razie, słuchajcie.
A, że on spada w dół.
Przyszedł czas, żeby walnąć.
A dlaczego robisz to nad moim domem?
Stary, bo za dużo emocji było.
E, płotka ci leci, stary, płotka ci leci.
Szybko, dawaj, dawaj, dawaj lawę!
Dobra. O! Oj, ojzio,
Dobra, nalicza się wytyfy.
Okej.
ojzio, ojzio, twoja, ojzio, twój dom. O nie!
Świetnie, świetnie, stary.
Dobra, stary, musi twój dom wytrzymać piętnaście sekund jeszcze, spokojnie, spokojnie.
No nie wytrzymał już piętnastu sekund?
Nie no, stary, o teraz jest.
Czekaj, lawa, o Jezu.
Jest. O! Zabieraj to szybko!
O!
Ale słuchajcie, czy mamy wszystko tak na dobrą sprawę? Chyba tak.
Trzymaj, Szymek, pewnie, zrób sobie to wyzwanie.
Tak. No.
<laughs> Tak, no mamy wszystko generalnie, możemy w takim razie udać się na smoka. Macie jedzenie w ogóle? Macie?
Słuchajcie, jest jedna bardzo ważna rzecz, której, której nie zrobiliśmy wcześniej, a musimy ją zrobić przed wyjazdem do Endu.
Super. No, no.
Słuchajcie, ale zbiórka przy mnie, czoklet.
Za zabić, zabić ciebie.
Zbiórka przy mnie, uwaga, w takim razie, ale w kółeczku ładnie, tak żebyśmy mieli tutaj ładnie, o jeszcze,
No.
Tak.
A.
Ziosie, odsuńcie to się trochę tutaj.
Co on chce w ogóle? Co on chce od nas?
Był ostatnio zaobserwowany w
O.
O.
O, widzicie?
Wietnamie.
Ja lubię ten kawałek akurat, fajnie.
A mam jeszcze drugą, a tak? O nie!
O nie!
Tamten jest fajniejszy, tamten, niech nas nastroi tamten do boju.
Choć naukowcy myśleli,
Dobra, ruszamy!
Ruszamy w takim razie, słuchajcie.
że już
Dobra.
<laughs>
dawno
Lecimy rozwalić
To taka trochę, trochę taką
wyginął, znany
wreszcie.
Bogorodzicę sobie teraz puściliśmy przed walką.
również jako
Ej,
Co się stało?
Wow.
nie, ale te...
Ej, chwila, przecież my to mieliśmy otwarte.
O Jezu! Czy mamy ki- mamy kilof, dobra, mamy kilof,
Jak to?
Ktoś ma kilo?
mamy jedno... Ej, ej, gdzie jest Szymek?
Dlaczego? E...
No jeszcze ja zabrałem kilo, bo zapomnieliśmy, więc idę.
Aha.
A, gdzie my jesteśmy w tym momencie?
Jak dobrze mieć międzywymiarową komunikację, nie?
No, bez kitu.
Dokładnie.
Coś zabrać wam jeszcze? Coś wam potrzebne?
Ciebie!
Nie, wszystko w porządku, chodź.
Ej, bo tutaj wygląda to tak jak Jakby ktoś walczył, nie.
Okej.
Dobra.
O, a bo to nasze stare itemy są.
Dobra, trzeba rozwalić.
Okej, czekajcie.
Okej.
Jedno rozwalone.
Ej, mamy dostęp do wszystkich? Ok.
Czemu mnie bije ten typiarz?
Świetnie, jeden za kratą jest.
Hop.
Idealnie.
Wow, ale ładnie zesnajpione.
Dobra, poszło.
Ała, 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 ała.
Jeszcze coś jest do zniszczenia?
Tam jest za wysoko.
Ała, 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 jak ja się huśtam zaraz, jak ja się huśtam zaraz.
Dobra.
Postaw wiadro z wodą, zio, postaw wiadro z wodą, zio, proszę, proszę, proszę.
Bardzo możliwe.
No nie! A!
No to, dlaczego tak się z nimi ten?
Dobra, chodź. Spokojnie, stary, bo oni mnie biją, oni, mnie, oni, oni się skupili na mnie i mnie biją.
Ale czemu one mnie biją właśnie? Wytyfy.
Yoshi, przestań się gapić na ich ryje, bo ich jest coraz więcej.
No właśnie Yoshi się na nich patrzy ciągle. Pięciu ich tam.
Czekaj, to ja... Nie no, to trzeba, trzeba, ała!
Jeszcze jeden.
Ło! Dobra, nie żyję.
Ojeju!
To
Wow, a co się stało?
Ty nie żyjesz?
było, to było, wy, zostałem wywalony w kosmos.
Nice.
Chwila, czy ja mu tutaj mogę...
Yy, dobra, ale, ale już...
Ej, to w ogóle nie powiększa tego, tego bariery.
Ała, ała! Uuu! Jezu!
Ej, znowu, znowu się pojawiłem w miejscu, gdzie nie mam e, tych, nie mam jak wyjść.
Okej.
Weźcie mi, pomóżcie mi, wykopcie mi, bo ja jestem, jestem cały czas w tym samym miejscu, w którym byliśmy, tylko że się ściany odnowiły.
Świetnie.
Aha!
Ej, zniszczyłem to śnieżką, to za, to, to za
Tak?
Nice.
barierą.
Pomocy!
Nie, Paweł,
Weźcie, pomóżcie czekolad.
Serio tam się nie da wyjść znowu?
ja nie wiem, jak do ciebie się dostać w ogóle.
Znaczy, jestem w tym samym miejscu, gdzie się zespawnowaliśmy pod tą, pod fontanną.
No tak, ale my nie wiemy, gdzie to jest.
Aha, aha, aha! Aha! Super!
Gdzieś moje itemki leżą, nie wiem gdzie, gdzieś w kącie.
No bo ten...
Też, też nie wiem gdzie, chyba, chyba tutaj, czy, czy dobrze idę?
Dobra.
Coś go jeszcze leczy? Tak, coś go jeszcze leczy.
Jeden przynajmniej mu został, nie? Dobra,
O
Dobra,
trzeba tamtego
nie!
dobrze.
spróbować.
Ale wysypało, wysypało moje rzeczy poza ten.
Dobra, poszedł.
Jest zniszczone, zniszczone.
Minus, minus, okej.
A nie!
Co z nim?
To są twoje rzeczy, czoklet!
Dobra.
Chwila, to są twoje rzeczy, Yoshi!
Tak!
Matko! Matko, czy tylko my bijemy ich?
Czemu tą lawę tu mamy?
Czekaj, wiadro, wiadro, mamy wiadro!
Weź to podnieś, stary.
Dobra, znalazłem hitboxa, znalazłem hitboxa w końcu.
Ta lawa nie pomaga tutaj totalnie.
Ała! Dobrze.
Nie, to pewnie jakieś... O ja, dobra, ginę, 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 ginę. Okej, jednak nie.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje w ogóle?
Bierz tą lawę!
No ale ja nie mam wiadra, wiadro ma czoklet!
Już zbieram, już zbieram!
Halo! Halo!
Nie, w ogóle, czy ja trafiam w tego hitboxa, czy to ktoś inny?
Dobra, zaraz, za, zaraz go, zaraz.
<laughs> Ten hitbox jest tak zbagowany.
Ja też nie wiem.
Uhu!
Ja nie wiadomo, co to się właśnie dzieje właśnie. Jo, i, no
O!
O, jeszcze raz!
coś tam...
Ostatni raz! Dawaj go!
A! Mój szał jest!
Jest!
I?
Yoshi go zabił, jazda.
A czemu on leci dalej?
Ja!
Na gotowe przyszedł, na gotowe przyszedł.
Co mu się stało?
No.
O!
Oj, panowie, panowie.
Moje itemasy!
Co ty robisz? No co ty robisz?
<laughs>
Ty śmieciu!
Zasłużone.
Żeby nie było na twojej perspektywie widać, jest!
O, super jesteś, Szymek, super jesteś, Szymek.
Okej. Ja chcę zobaczyć pierwszy napisy końcowe, uwaga.
Super jesteście, panowie.
Przykro mi, ja już jestem.
Uuu. No co?
No nie wiem, no.
Pierwszy wyszedłem z napisów końcowych.
Co? Aha, to, to my wychodzimy tutaj. Dobra, dobra, okej.
<laughs>
Moi drodzy, w takim razie ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału. Ponadto, to cóż, no mi się wydaje, że fajnie by było, jakbyście wbijali na playlistę, żeby obejrzeć całą tą serię wspaniałą, tutaj z wspaniałymi ludźmi.
Tak, tak.
Subskrybujcie nasze kanały koniecznie. Jeśli będziecie chcieli więcej, to dawajcie też znać przede wszystkim. Panowie, musimy dać jakiś y, oficjalny statement tutaj. Co dalej w takim razie?
E, z...
Zobaczymy. Jak będzie wystarczająco dużo łapek w górę pod tym odcinkiem.
Właśnie, zobaczymy, czy ludzie chcą.
Tak, dokładnie. Słuchajcie, jeśli będziecie chcieli albo dalszą taką serię, albo będziecie chcieli coś nowego, dawajcie znać oczywiście w komentarzu.
Wbijajcie na nasze kanały discord kropka g g slash yoshi. Polecam serdecznie. Playlista. Cześć!
Elo!